Can you see it? The worst is over. The monsters in my head are scared of love. Funny people, listen up. It's never too late to change your life.
Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Don't Starve'a. I na sam początek, tak jak widzicie, mamy pieski. Nie chciałam, żeby was to ominęło, więc... O, wysuszymy się trochę jeszcze, one idą. No i tak, złe wieści. Oczywiście nagrałam poprzedni odcinek, ale moje programy się zbuntowały i... Ua! <laughs> Moje programy się zbuntowały. Może tak zrobimy? No, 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 no. Cholerka. Uciekaj, koleżanko. Yy, no i nie mogę, nie mogę przerobić filmiku. Coś mi się zacięło, coś mi się ścięło, zepsuło i, że tak powiem, dupa. Yy, więc mamy problem. Ominęły, no, <laughs> ominął was jeden odcinek. Mianowicie nie był on aż taki jakiś, nie wiadomo, co się w nim nie działo. O tyle dobrze. Działo się tyle, że zeszłam do, do ruin po złoto. Tak. Bo zabrakło nam złota, stwierdziłam, że by nam się przydało. Co tu się dzieje? Aha, ja mam przecież ten. Przydałoby nam się złoto, dlatego poszłam do ruin. Tam użyłam troszeczkę dzwonków i jednego... Czego jednego? Jak to się nazywa? <laughs> Prochu, prochu strzelniczego. Mamy za dużo rzeczy, za dużo rzeczy. Ale to nam się przyda, wszystko się nam przyda, dlatego na razie... Nie no, to nam się koniecznie przyda. To na razie idzie sobie. A ja mięsko sobie pozbieram bardzo chętnie. To na razie... Ej, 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 co ty wyprawiasz? Gdzie moja czapka? Ej, ej! Nie! To przecież... To nie może być prawda. To nie może być <laughs> prawda. To nie może być prawda. W drugiej minucie, serio. Odcinek dopiero co się zaczął. Miałam wam powiedzieć, że byłam w ruinach, tam uzbierałam złoto. Już mieliśmy robić naszyjnik, na króliki. Nie zauważyłam, że nam się skończyła ważność. Ale jak to kret nam zniknął? Przecież...
Jaki bezsens. No cóż, nie będę was tutaj zanudzać teraz patrzeniem w ekran i słuchaniem mojego przeżywania, jak to straszna rzecz się stała. sto dwanaście dni. No cóż, dwuminutowy filmik. No to jak wrzucę go, pewnie będziecie wiedzieli, że to się stało. Um, następna seria. Następna seria będzie bez modów. Kompletnie bez ani jednego moda. E, tylko jeszcze chciałabym, żebyście mi dali jakieś propozycje, jaką postacią byście chcieli, żebym grała. Oczywiście będzie to, nie, nie będzie to postać modowa, będzie to postać jedna z wybranych. Mam odblokowane wszystkie postacie, ale od razu was proszę, żeby to nie był Wes, bo nim się strasznie ciężko gra i, i tak no niezbyt ciekawie, bo on w sumie nic nie ma. Ani plusów, ani minusów, taki jest nudny, że tak powiem. E, więc dajcie mi znać, jaką postacią byście chcieli, żebym grała. O Boże, jak szkoda, sto dwanaście dni, tyle pracy. No ale cóż, kiedyś to się musiało skończyć, tylko nie wiedziałam, że w tak szybkim momencie i w tak głupi sposób. E, no i dziękuję za uwagę przez te trzy minuty i, <laughs> i do następnego.